Hej, siemano, z tej strony Krzychu Games, jest ze mną gość specjalny, ale nie mogę wymówić jego imienia ani nazwiska, bo chcę być to yy, i to tajny. <laughs> I dzisiaj lec lecimy na pole numer trzydzieści dwa i będziemy pryskać. Znaczy nawozić. Hop, hop, hop. Czemu to jest... Serio, to jest aż takie złe. To jest aż takie złe, że ten ciągnik się nie da czepić. To ja zrobię cięcie i zaraz się widzimy. Jestem po cięciu, musiałem wziąć inny cio-, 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 ciągnik i lecimy na pole trzydzieści dwa. Dobrze, że ten ciągnik jest szybki. Oj, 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 zarzucę. Lecimy moją dro-, moim, moim skrótem. Myślę, że dobijemy do dwudziestego odcinka no, z tej serii i zaczniemy nagrywać siedemnastkę. Hop. No, taka jest moja droga, o wiele, wiele szybsza. <laughs> No co? To się włączało X. Nie, czym to się włącza? X to. A, to było trzeba przeczytać. Wirnik lata, jak lata. Ciekawe ile to ma metrów. Potem się zobaczy. Jak my mogliście zauważyć w tamtym odcinku był pokazywane mody, które sobie ściągnąłem. Jak chcecie serię z, z modów, na przykład jakąś, no to no to po prostu piszcie w komentarzach. Shit. A, bo to X się klika, nie B. No. Myślę, że już w następnym odcineczku będziemy kosić, czyli jutro. No i ten odcinek będzie chyba taki sam. Jezusie.
Pod koniec y, odcinka kilka osób mnie wczoraj prosiło, żebym ich pozdrowił. No więc pod koniec odcinka będą pozdrowienia. Pozdrowienia. Mm, prawie wszyscy są z mojej klasy. Chyba. Nie, na pewno prawie wszyscy są z mojej klasy. Mm, mm. No. Dobra, już nie wyłączam, bo mi się nie chce. Zajmie wszystko? Zajmie. Może nie? Nie, zajmuje. Jak to podnieść? Tego się chyba nie da podnieść. Prze- przelecimy się główną drogą i jakby każdy już chyba o tym wie, że tu są te mm, takie sztabki złota, czy pieniążki złote, mm, czy monety złote, jakoś tak. Y, I jedna, ktoś mi y, mówił, że jedna leży koło u mnie, koło tego. Tam, gdzie jest wiata taka. Jedna, zaraz wam pokażę, o co chodzi. I podobno jak się zbierze takich dziesięć pi- y, tych monet złotych, to na mapie one będą pokazane. Czekaj, to w trzynaste się zbierało podkowy? No. Tu się zbiera sztabki złote. Trzy monety złote jakoś tak. Jak skok. A właśnie, yy, pod, zaraz pójdziemy zobaczyć sobie yy, jajka u kur, czy... Ale blisko! Yy, czy nie ma jajek? A jak będą jajka, yy, to zawieziemy. O Jezusie, włączyłem to. Tu się to powinno zmieścić. Ej, tu jest jeszcze miejsce, tylko trzeba manitkę odstawić. A i poza odcinkiem sobie kupiłem, czy na odcinku nawet, kupiłem sobie chyba manitu. Tu, tu. Aha, bo to jest pokazane, że cały czas jest w powietrzu. Trudno tym się jeździ. Ale ja. No i teraz wszystkie mi ciągniki powinny wejść. Iść. Jeszcze tego tu sobie wpakujemy, a samochód będzie miał oddzielną wiatę. Mhm.
Łup, łup, łup. W samochodzie, dobra. I pokażę, o co chodzi. Już o co chodzi. Ktoś mi pisał, że gdzieś tutaj jest moneta jakaś. Czy coś. No, mówiłem, monety złote. To złotą monetę. Ciekawe, co jest robić z, z nich mam. W sumie twórca tego trochę... Y, zrobię cięcie i zaraz widzimy się. No, jestem po cięciu, idziemy zobaczyć, co tam u kur, oby były jakieś jajka. Czekaj, czy ja mam kury? Nie, ja nie mam kur. Nie wiem czemu, bo powinienem mieć kury. No nie mam kur. Dlaczego nie mam? Wstąpię, kup. Kupię z dziesięć kurek. trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć. I myślę, że zakończymy zaraz odcinek, bo tu... Kury. Cześć. Ty, no wygląda jak żywa. Tylko szkoda, że tu nie ma takiej małej kosiareczki, żeby kosić. W ogóle, czy, czy tu się da wjechać? Nie. No to cześć, trzymajcie się, do następnego odcinka, pa.